Siemaneczko, witam was serdecznie w dzisiejszym dniu, jakim jest czwartek, czwartunio. Kurczę, ale żem powiedział czwartek, czwartunio. <laughs> Kurde. E, mamy godzinę ósmą pięćdziesiąt, moi drodzy. E, jesteśmy już, że tak można powiedzieć, dosłownie rozładowani. Czekajcie. E, jesteśmy rozładowani. Rozładowaliśmy się e, o siódmej czterdzieści. Łyczek kawki wezmę, fajurę. I zaraz wam powiem, gdzie się znajdujemy i dlaczego tutaj. A więc tak, moi drodzy. Wczoraj żem, kurde, jak zwykle standardowo musiałem przegiąć. Pałem. <laughs> Kurde. Barabasz. Jesteśmy na, w Ingolstadcie, na e, fabryce Audi. Duży parking, potężny. E, oczywiście z wczoraj, jak żeśmy się załadowali po osiemnastej, e, no to e, takimi kanałami jechaliśmy te sto czterdzieści kilometrów, że nigdzie nie było e, parkingu żadnego. Znaczy były dwa, i był jeden parking, ale taki malutki był, że nawet nie, e, wjechałem i wyjechałem z niego. Później były dwa parkingi e, po drodze, no to sobie olałem, e, nie było już miejsca. No i już praktycznie dojeżdżaliśmy do celu. Na szybko, kurde, zacząłem grzebać w nawigacji, żeby coś mi tutaj znalazło. No i przypomniałem sobie, że jest fabryka Audi. No to tutaj o godzinie dwudziestej trzydzieści byliśmy. Żeśmy się elegancko przespali, jak nigdy. Wstaliśmy o szóstej trzydzieści. O szóstej czterdzieści byliśmy już na miejscu pod Edeką, bo to było stąd jest dwa i pół kilometra. Zrzuciłem się i sobie tutaj wróciłem. Czekamy na zlecenie. Właśnie w sumie już je dostałem. Więc na spokojnie możemy sobie już to wszystko klepnąć. Bo ja i tak mniej więcej ała, wiedziałem, gdzie będziemy jechać. Ale na, dla potwierdzenia wolę dostać es em es a. I dobra, co ja tu mogę powiedzieć? Jesteśmy załadowani, moi drodzy. jedenasta pięćdziesiąt jest.
Na końcu drogi skręć w prawo.
Jak my stąd wyjeżdżamy. A byliśmy dziesiąta czterdzieści pięć, e, już w biurze.
Skręć w prawo.
dziesiąta czterdzieści pięć byliśmy w biurze. E, od razu nam Facio powiedział rampeczkę. No i nic się nie odzywałem, bo e, oni ładowali mnie z rampy. Ja sobie mogłem siedzieć, kurde, w aucie.
I po, poleżeć sobie. W sumie mogłem coś zjeść, ale nie przeanalizowałem tego.
Po dziewięćdziesięciu metrach skręć w lewo, następnie na końcu drogi skręć w lewo.
No i nic nie zjadłem. Trzeba będzie jakąś pauzunię chyba zrobić. E, coś mi się tak wydaje. E, do granicy, e, do granicy, moi drodzy, mamy e, cztery, cztery pięćdziesiąt jazdy, trzysta piętnaście kilometrów. Nie wiem, jakim ona cudem to przeliczyła, no ale okej. Niech jej i tak będzie.
Skręć w lewo, B dwadzieścia pięć, B czterysta sześćdziesiąt sześć.
Eee, dwa pięćdziesiąt mamy na tacho, więc spoko. dwadzieścia osiem palet nam załadowali. O, teraz się kurde będzie trzeba tymi kurde kanałami tutaj wybić. O, ja jakbym kurde, że tak powiem, e, jechał, to tutaj bym w prawo, o, w prawo tutaj w tą drogę w prawo skręcał, e, do tego D S-a. I chyba ją będzie, go będzie stąd widać. O, po lewej, po lewej stronie tam jest magazyn. Nie chce mi się kurde ka-, apa-, e, kamery ściągać z uchwytu. No, stoją kurde pieczone. Aj, najgorsze jest to, że kurde pozbyłem się pa-, e, palet, bo wziąłem D P L-a na E D C. Bo czterdzieści jeden palet było. To mówię, wezmę sobie D P L-a. Tu na sto procent będzie D S, D S, oni tu na przemysłówkach ładują. No, oczywiście. Tylko musieli mnie na inny magazyn wysłać, gdzie kurde na europaletach idzie do Szwajcarii. Uaaah! No nic, będziemy z paletami ze Szwajcarii wyjeżdżać. Masakra. To nic nie poradzimy na to. Taki urok transportu. Nie wiem, kurde, zaraz zobaczę, albo tu jakaś przemysłóweczka jak będzie, to sobie jakąś, kurde, kanapeczkę wciągnę, albo jakąś, nie wiem, kiełbaskę przy, kurde, zagotuję. Głodny jestem, nie ukrywam. No nie wiem, no kurde, dwa czterdzieści pokazuje. No w sumie mogę z godzinkę sobie podlecieć, może do autostrady się wyciągnę. Nie wiem, zobaczę, zobaczę, moi drodzy. Na razie lecimy!
Back, back from the dead.
Ladies and gentlemen, you're all invited to go fucking mental on this motherfucking drop. The countdown has just begun.
Are you ready? Let's go, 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 go.
Now we're back from the dead. We're back from the dead.
Hell yeah.
Back, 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 back.
Dobra, co ja tu mogę powiedzieć? Przekopujemy Stuttgart. E, od pauzy ujechaliśmy jakieś dwadzieścia pięćdziesiąt minut, dwadzieścia minut, yy, no powiedzmy, umówmy się, że pięćdziesiąt minut żeśmy ujechali. E, właśnie przekupujemy e, Stuttgart, próbujemy się już wyciągnąć do e, autostrady. Ale powiem wam, że jest kurde ciężko, mam taki ogólnie kryzys, że szkoda gadać, nie wiem od czego. Do granicy na Waldshuta zostało nam sto osiemdziesiąt kilometrów, dwie godziny i pięćdziesiąt trzy minuty. No powiem wam, że nieźle, nieźle, no ale na chwilę obecną próbuję tu Stuttgart kurde przekopać. Może też y, źle się czuję, spowodowane tym, że kurde, jakby nie patrząc, światła na światłach. Co chwilę kurde światełka czerwone, świat ten. Nie wiem co ja już pitolę, ale nie słuchajcie, strzelcie kurde suba, łapeczkę, komentarz mile widziany. A my cóż, lecimy przekopać Stuttgart, papiery lecą nam ze schowka. Aj, szkoda gadać. Tu trzeba mieć kurde głowę do, oczy dookoła głowy, kurde i, i tak dalej, bo się pchają, tu jest wąsko, ciasno. O, się teraz rozpędziłem z, gad-, z gadaniem. No i co, znowu światła. Zaraz pewnie mnie one złapią. Nawet nie przyspieszam, bo to jest bez sensu. Oj, sobie kuźwa wymyślili Szwajcarię. Ja tak naprawdę nie lubię do Szwajcarii jeździć. Ja jak słyszę Szwajcaria, to mnie normalnie aż e, się scyzoryk w kieszeni otwiera. A najgorsze jest w tym wszystkim, że oni tak to przeanalizowali, że ja na tej zmianie będę minimum dwa, dwa razy w Szwajcarii.
No ale też z drugiej strony to jest spowodowane tym, że światła sobie zapalmy. E, spowodowane jest tym, że jednak kurczę, e, dobra Kaśka, nie przeszkadzaj mnie.
Po dwa przecinek dwa kilometry trzymaj się lewej strony.
To jest spowodowane tym, że jednak w poniedziałek wyjechałem. E, ale z drugiej strony, kurde, nieraz też tak wychodziło, że jak we wtorek się wyjeżdżało, to też właśnie tak jak teraz, e, w czwartek się ładowało, w piątek była Szwajcaria, wyjeżdżało się weekend e, w Niemczech, zrzucałem się na przykład w poniedziałek i była, e, i była nawrotka do Szwajcarii, więc chyba nic nowego. Ale ogólnie nie lubię do Szwajcarii jeździć, nie wiem czemu, może to jest spowodowane tym, że te odprawy celne trzeba robić. No kto nie, nie, kto tak pomyślał, kurde, głupio. Przecież żyjemy w takim, kurde, w takich czasach komputerowych, że mogliby już wysłać te papiery, wszystko, żeby było zrobione e, i jechać e, tranzytem normalnie. Papiery zrobione. To nie, po co? Jeszcze fotoradar czterdzieści na godzinę. Ja pierdyle. Powiem wam szczerze, że już wolę po Berlinie chyba jeździć. Mówią, że Berlin jest naprawdę kiepski. Ale ja już wolę po Berlinie jeździć i po Monachium. Monachium to e, tylko i wyłącznie dlatego, że Monachium to znam. Ja pierdyle. I znowu fotoradar, nie? Ja masakra, to co tu się dzieje. E, wracając, Monachium znam, ale to bardzo dobrze znam. To jest spowodowane tym, że tam jest fabryka, kurde, Mana. Nie Mana, tylko M A N. M A N. Tam jest fabryka i tam właśnie, kurde, bywałem regularnie, można powiedzieć. W tygodniu to minimum trzy cztery razy się bywało. Trzy razy, no. Przy dobrych wiatrach, czyli w miesiącu, w miesiącu może z dwadzieścia razy w fabryce Mana byliśmy. Ale to kiedyś wam opowiem, stare kurde dzieje. I żałuję, że wtedy kurde człowiek nie wpadł na genialny pomysł, żeby sobie coś ponagrywać. Byście zobaczyli nowe auta. Co tam się działy za rzeczy, kurde, z tymi autami. Szkoda gadać, bączki i wszystko. A! No ale nic. W sumie zawsze mogę do tego wrócić.
Po sześciuset metrach trzymaj się lewej strony.
Ale po co? Kiedyś wam to opowiem, szkoda, szkoda teraz gadania. No nic, ja próbuję te kurde, że tak powiem, ten Stuttgart przekopać. Zmieńmy jeszcze pas.
Po czterystu metrach trzymaj się lewej
We about to take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Stop now, start that fire.
What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get put under. What if I go stronger? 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 What if I go stronger?
I w ten oto sposób, moi drodzy, żeśmy <laughs> wyjechali ze Stuttgartu. Kurde, masakra. To jest masakra. trzydzieści pięć stopni. W tunelu, jak byliśmy tam w jednym takim długim, to czterdzieści jeden stopni było, nie? Okno otworzyłem na chwilę, to normalnie było czuć te ciepło. O! Jeszcze sto sześćdziesiąt pięć kilometrów? Ile ja mówiłem, że wcześniej było? Że zostało nam? Chyba sto osiemdziesiąt, nie? Ja pierdzielę, ja jestem jakiś nie do życia. Oj, no nic. Widzimy się na parkingu. Gdzieś jak zaparkuję. Chyba.
Brak mocy, nie wiem, co się dzieje. Chyba jednak kurde po tym urlopie niby wróciłem, ale jakoś jakoś jest tak jak nie po... A zresztą dobra, mało ważne. Dobra, co ja tu będę dużo mówił. Trzeba zakończyć tacho, moi drodzy, czyli miejsca, zakończ, Niemcy, cyk, zapisano i elegancio. Katarzyna nam pokazuje czterdzieści dwa kilometry, ale ona y, się trochę zawiesiła, bo każe nam to zrobić z nawrotką. Sami trochę nam się zawiesiła, no nic. Ja sobie zrobię szybkie kurde lekcje. Ja sobie tylko kurde, że tak powiem, zapiszę, o której zakończyliśmy tacho. Bo tu nam wyjdzie z automatu jedenastka. E, a, i taka ciekawostka, wczoraj wyjechaliśmy dziewięć szesnaście, dziesięć godzin jazdy nam poszło, jeszcze jedna nam dycha w tym tygodniu została. No i co, jedenastka zrobiona z poniedziałku na wtorek, elegancio. Tu mamy jedenastkę zaliczoną, bo trzy godziny odstaliśmy w Lubece. Plus dziewięć godzin to mamy jedenasteczkę, no i wczoraj dziewięć godzin, bo żeśmy stanęli o dwudziestej osiemnaście, a mieliśmy czas pracy do dziewiętnastej. E, dzisiaj, kurde, zakończamy o szesnastej czterdzieści osiem chyba, e, niech będzie szesnasta pięćdziesiąt, więc jedenastkę zrobimy. E, ja sobie tylko tutaj w zeszycie notuję, nie tak jak co inni, e, że tak powiem. Ja sobie tu notuję tylko rozpoczęcie, mniej więcej, żebym wiedział, od której, ile godzin mogę pracować. Tak jak tutaj, że mogę trzynaście godzin, piętnaście godzin. No i zresztą sami widzicie start, o której wystartowałem, gdzie, o której zakończyłem i ile kilometrów. Bo ja to wychodzę, że ten tachograf to jest dla idiotów. E, po co kurde liczyć, jeśli ten tachograf za nas wszystko liczy, a on jeszcze pięknie, e, pięknie jeszcze kurde pauzę nam liczy w dół, więc tu już nic nie trzeba całkowicie prze-, przeliczać. Jedyne co trzeba, jeśli będę chciał sobie sprawdzić e, i tak dalej, no to proszę bardzo, jeszcze cztery wchodzę, pokażę wam to. E, mamy czterdzieści jeden minut pauzy, zaraz nam auto zgaśnie, pół biedy. Wchodzę tu, info. E, jeszcze mogę jechać łącznie cztery czterdzieści jeden do dychy i dziewiątkę zrobię. Było, czekajcie. Wiem, że to było w info. A, jest! No i tutaj mam ile kurde tego. Na chwilę obecną łącznie wyjechaliśmy dwadzieścia osiem godzin wypracowaliśmy e, przez te parę dni od poniedziałku do dzisiaj. dwadzieścia osiem godzin, więc do dziewięćdziesięciu e, godzin mamy dużo, a dużo. No ja to mówię, to tachograf dla idiotów. No ale Nie obrażam innych. E, zrobię sobie tylko tu lekcję, sobie wpiszę tutaj zakończenie w zeszyciku e, i za chwilę się odezwę. No i dobra, lekcje mamy zrobione, wszystko porobione, ale powiem wam, że dałem tak dupy niedawno, przed chwilą w sumie, jest trzydzieści osiem stopni na postoju. A, nie będę gasił zapłonu, bo muszę jedną rzecz zrobić. Jedną rzecz muszę zrobić. Syf, że w kabinie mam, to jest normalne u mnie. Tu, nie wiem, czy będzie widać, ale opuszczamy się na poduchach. W kuniu. Eee, już wam mówię, dlaczego zrobiłem się w ciula. Dlatego, że kurde, tam wcześniej, tam gdzie jest ta ciężarówka, tam gdzie są te auta, tam był też parking i był totalnie, kurde, w cieniu. A ja po prostu, i było miejsce, i uwierzcie mi, że było miejsce. A ja co? Stwierdziłem, że nie będę stał w cieniu. Lepiej sobie stanąć na patelni. Masakra. E, I teraz tak, jestem opuszczony na poduchach. To jest taka informacja. Dlaczego? A dlatego, że żeby tak troszkę mieli problem z otwarciem mi siodła, jakby tak ktoś wpadł na genialny pomysł. E, o, opuszczam się na poduchach od momentu, kiedy na Saint Louisie byłem pierwszy raz i e, odpięte siodło miałem i miałem poodpinane kable w naczepie. Więc albo obstawiam, że ktoś mi chciał zajebać, yy, że tak powiem brzydko, kable, albo nie wiem. No ale siodło też miałem odpięte. I to był pierwszy mój właśnie w tym. A, pokażę wam ciekawostkę. Robioną naczepę, tak jak już wam mówiłem, co mi się wtedy urwało, to tutaj zrobiłem dziurę, tu mam zaklejoną łatę. Tam co miałem obtarcie, jak ją przejęłem, to też jest zaklejone, moi drodzy. I uwaga, mam zrobione, tylko teraz nie wiem, czy to jest nowe, czy po prostu mój szef poszedł w oszczędności i zakleił to klejem. Obstawiam, że to jest nawalone klejem. No nic, oszczędności, bo po co rurkę wymieniać? Tego nie wiem, ale działa, bo na dwie strony w Lubece żeśmy się otwierali. E, druga sprawa. E, będę musiał tutaj e, mu powiedzieć, żeby coś z tym też zrobił, nie sklei, bo tam, nie wiem, czy to widać, Gówno widać. Jak ja patrzę, nie wiem gdzie. Bo tam dalej też mam pęknięcie zrobione. Tam mam dalej pęknięcie zrobione i żeby się nie ujebało. No ale ona w sumie przez tyle czasu działa. No nic. Ja w tą kurde moją głupotę będę się z wami żegnał. Nie wiem, czy mnie słychać, bo się teraz jak na złość porozjeżdżali. O, proszę bardzo. Rękawice ktoś pogubił. Jak ktoś chce, <laughs> to ja mogę wziąć i dać wam w prezencie. Eee, no nic, ja się, ja kurde wracam do kabiny, że tak powiem. Odpalam auto, będę jechał na, e, na tym, na klimie, bo pff, to jest kurde już koło czterdziestu stopni obstawiam. No nic, ja się żegnam z, z wami serdecznie w ten kurde saharny dzień. <laughs> Kuźwa, nie, nie wierzę, co ja zrobiłem, no ale dobra, żegnam się z wami, widzimy się już jutro w kolejnym dniu, a jutro wjeżdżamy do Szwajcarii. Co nam Szwaj- jutro dadzą, to ja nie wiem. Ze Szwajcarii może być wszystko. E, mogą być śmieci, e, mogą być śmieci, altpapier może być, mogą być rolki, e, papier w rolach, e, może być stal, mogą być płyty O S B, może być, że wyjedziemy na pusto, ale się rozgadałem. Dobra, ja się z wami żegnam. Widzimy się już jutro. Pozdro!